Bardzo się cieszymy jako Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, że możemy się wreszcie zobaczyć i spotkać w realu.
Szanowni Państwo, ja w imieniu Pana Prezydenta Krzysztofa Jażdżyka serdecznie witam Państwa tutaj w imieniu Prezydenta Miasta, jak i organizatorów na pierwszym wernisażu po lockdownie. Jest to dla nas bardzo duże wydarzenie, ponieważ jest to zwiastun powrotu do normalności.
Sylwestra można nazwać człowiekiem renesansu, ponieważ ma mnóstwo pasji, mnóstwo rzeczami się interesuje i to bardzo różnorodnymi rzeczami. Interesuje go zarówno astronomia, czy historia, czy dendrologia, więc botanika, ale również rzemiosło artystyczne czy sztuki.
Te meble i ta restauracja tych mebli, ja nie robię tego z powodów komercyjnych, a więc nie robię usługowo, robię to dla siebie. Zacząłem to robić przed kilkudziesięcioma laty. Początkowo od takich drobnych elementów, jakieś stare zegary, które trafiały w moje ręce zniszczone, wymagały jakiejś interwencji, naprawy. Początkowo były jakieś drobne, trzeba było jakąś tam tralkę dorobić, czy gdzieś uzupełnić trochę forniru. A potem wziąłem się za większe rzeczy, jakiś kredens czy szafa. No to przez moje ręce przewinęło się w tej chwili już kilkadziesiąt takich mebli. One wymagają dużo pracy. Najwięcej pracy to wymagają te elementy snycerskie. Robiłem szafę, którą kupiliśmy w Częstochowie. Bardzo dekoracyjna, bardzo bogata szafa, ale miała tak ogromną ilość korników, że te korniki to właściwie była dziurka przy dziurce. I ja postanowiłem wszystkie te dziurki zakleić kołeczkami struganymi z drewna. Więc siedziałem i strugałem te kołeczki, one musiały być tak nastrugane w klin, trochę kleju, wbijałem i ostrym takim narzędziem ścinałem. No to nad tym spędziłem sporo czasu. To jest pierwszy mebel, który Odnawiałem. Większa rzecz taka, która kosztowała mnie sporo pracy i przy niej nabierałem doświadczenia, przy niej poznawałem sposoby, techniki, jak sobie radzić z takim większym zadaniem. Nie było tych dwóch kolumn po bokach. Musiałem je dorobić na wzór środkowej, bo była tylko środkowa, więc dokładnie na wzór tego musiałem je odtworzyć. To była moja pierwsza praca taka snycerska, duże wyzwanie i sporo się tutaj nauczyłem. W tej chwili pracuję nad lustrem rokokowym, które stoi na konsoli. Uzupełniam brakujące elementy, bo tutaj część elementów jest zdjęta, tu już jest założony nowy fornir. To jest fornir palisandrowy. Tutaj widać, że są nowe uzupełnienia. I teraz robię brakujące elementy rzeźby. Jest to taka robota snycerska typu. Najpierw musiałem zrobić projekt, to jest z takiej plasteliny i według tego projektu potem rzeźbię w drewnie. Któregoś razu rozłupałem kamień i zobaczyłem, że ma bardzo ładny, ładny kolor i sobie pomyślałem, a może by zrobić z tego misę. I kupiłem narzędzia, które wydawało mi się, że będą do tego odpowiednie. I zacząłem pracować nad tym pomysłem. I okazało się, że nie jest to wcale takie skomplikowane i trudne. Wyciąłem taki kształt. Najpierw jedną misę zrobiłem, potem drugą misę, a potem jak się rozpędziłem, to zrobiłem ich, a chyba ze 20. Na koniec można je prysnąć troszkę olejem i dopiero wtedy zabłysną pełnią barw i tej struktury, widać tą strukturę kamienną. No i gotowe. Można na tym serwować jakieś potrawy, można taki kamień podgrzać na przykład w piekarniku i potem on bardzo długo trzyma ciepło i nie wiem, jakieś kiełbaski czy cokolwiek położyć. Kuźnia powstała z potrzeby dorobienia jakichś elementów, początkowo przy moich tych takich naprawach mebli, ale później przy budowie, jak chciałem zrobić zawiasy do drzwi, czy jakieś inne brakujące elementy, na przykład tego typu zawiasy, czy tutaj na przykład, o, To są zrobione przeze mnie zawiasy do drzwi, które będą zamontowane w starym dworku do piwnicy. Jest jeden i drugi, są bardzo dekoracyjne. Mam całe wyposażenie tej kuźni stare, bo poszukuję właśnie takich starych kleszczy. Każde z tych kleszczy jest do innego materiału używane, do innego kształtu. Co ciekawe, wszystkie te narzędzia kowale sobie robią sami. Po prostu, bo jeśli pracuję nad jakimś projektem, nad jakimś zadaniem i potrzebne mu jest narzędzie, więc sobie sam to narzędzie wykonuje. Dalszy ciąg mojej kamiennej pasji tym razem dotyczy piaskowca, bo zaciekawiło mnie, jak można pracować w piaskowcu. No, wiem oczywiście, że to jest kamień miękki i w związku z tym łatwiej jest go obrabiać. Wpadłem na pomysł, żeby zrobić schody z piaskowca. One były wcześniej wymurowane z cegły i te stopnie udało mi się kupić z rozbiórki starej kamienicy. Natomiast całą resztę postanowiłem wykonać już własnoręcznie przy użyciu własnego pomysłu narzędzi i rozwiązań. I wycinałem tutaj te fazy, takie oczywiście je podcinałem w odpowiednich kątach. No i muszę powiedzieć, że praca w piaskowcu jest naprawdę bardzo przyjemna, daje dużo satysfakcji i nie jest taka skomplikowana, nie jest tak trudna jak obróbka granitu. Ten fragment, który zaczyna się piwnic, który zaczyna się od tego wejścia, jest już przeze mnie odtworzony, a właściwie zbudowany od początku, bo tą ziemię żeśmy wydobywali, wynosili wiadrami i budowane były przez nas kamienne fundamenty. Ponieważ po wykopaniu tej piwnicy fundamenty były w bardzo złym stanie, bo były to fundamenty zalewane tak z cegły, powstała konieczność obudowania ich nową konstrukcją i tę konstrukcję zrobiliśmy z kamieni. Ogromna ilość kamieni wykorzystana została przez nas tutaj do zrobienia tych ścian. Tam jest zbrojenie z tyłu zrobione. No i cały ten obiekt, policzyłem kiedyś, Tych ścian ma około 250 metrów bieżących. Tutaj widać fragment starego fundamentu, który po prostu się kruszył i stąd był ta konieczność obudowania tego nową konstrukcją. To są drzwi, o których wspominałem w kuźni, bo ta kuźnia to powstała może nawet z powodu tych drzwi. Na początku zrobiłem je drewniane, ale doszedłem do wniosku, że tego typu rozwiązanie będzie i bardziej praktyczne, bo będzie chroniło drzwi przed wilgocią i bardziej klimatycznie będzie wyglądało w tym starym obiekcie zabytkowym. Wszystkie elementy, które są tutaj w tych drzwiach, wykonałem samodzielnie w tej kuźni. Wymagało to sporego zaangażowania i sporych umiejętności. Już muszę powiedzieć, że na tych drzwiach nabrałem jakiejś takiej większej wiedzy o kowalstwie i sporo się nauczyłem.